Cześć Wam. Drugi dzień z Mercedesem. Kompresor padł. Tak tłoki się zatarły. Także na chwilę obecną kupiłem coś takiego w zastępstwie. Lecę po paliwo do maszyny. Muszę wziąć karnister. Lecę po paliwo do maszyny, bo już niedużo chyba zostało. No, także paliwko do maszyny. I później co? Skręcimy nowy kompresor i zabierzamy się do roboty. U nas aura taka, jak widać, śniegu napierdziela. Także dzisiaj wszystko później w filmie. Pozdro.
Muchawy nie włączasz?
Włączam. Była włączona zaraz ten. Siema! Drugi dzień z Mietkiem. Jak widzicie, mamy już winowajce na wierzchu. No i teraz trzeba tutaj zrobić porządek, tak? Bo zobaczcie, co tu się dzieje. Trzeba to ładnie umyć, wyczyścić wszystko. Będziemy zakładać nowe o-ringi. No i tutaj chłodniczkę umyjemy. Trochę to doprowadzimy tam do normalności, bo wszystko jest zażygane. Także wymieniamy o-ringi. Najpierw czyścimy tam i z powrotem lecimy w drugą stronę. Także teraz się bierzemy za, nie wiem, wyssanie tego, jakieś tam ręczniki położymy, żeby to trochę wsiąknęło. No w każdym razie musimy to wszystko tu poczyścić i później będziemy już montować to z powrotem. Także ja się biorę za czyszczenie i jak już będziemy wkręcać, to wracamy. Dobra, słuchajcie, mamy już to wyciągnięte, umyte, jak widzicie, żeby to wyglądało. I teraz tak, zobaczcie, jak widać, gdzie uciekał olej. Zobaczcie, po tej stronie jest ładnie, czyściutko, tak? A tutaj, o proszę, tu typowo widać, którędy ten olej wylatywał. Także i tutaj po tej stronie jest to samo. No, także jest oczyszczona. Ja jeszcze troszeczkę tylko tam o te paproszki w środku śrubokręcikiem trochę poruszę. Jeszcze raz opłukam i zakładamy nowe uszczelki. Także tutaj, tu Łukasz już czyści kolektory. Przyszykowuje powierzchnię do założenia. Przetrzemy to wszystko trochę z tego syfu i no i będziemy powoli to wsadzać z powrotem.
Dobra, lecimy dalej. Więc tak. Mamy tu już tam obczyszczone. Wiadomo, nie wyczyścimy tego do nowości, ale jest dużo lepiej niż było. Także mamy już głowiczkę wkręconą z powrotem. Tu te powierzchnie wszystkie styczne obczyściliśmy. Tak samo tutaj, o, gdzie kolektor leżał, uszczelka. Do oczyszczenia tego używamy, bardzo fajnie się sprawdza. Jak już Wam kiedyś pokazywałem, to narzędzie z niebieskim papierem. To jest do aluminium i nie uszkadza aluminium. Także ściera bardzo delikatnie. To tak jak mówię, no tam już o, to co mogliśmy wyczyściliśmy. Kolektory już są przyszykowane. Kolektory też wyczyszczone, ile się dało. Uszczelki założone, pasują. O-ringi wszystkie tutaj, o, tutaj o-ringi też powymieniane. Także cały zestaw uszczelek, który jest potrzebny, jest wymieniony. Dobra, także my za chwilę wjeżdżamy z kolektorami. Oczywiście ta uszczelka tutaj, która jest między kolektorami, tak? Też jest nowa. Także zaraz będziemy tutaj wjeżdżać z kolektorami i co? No i później już turbina. Powierzchnia tutaj od wydechu też jest wyczyszczona. Tu gdzie będą szły nowe uszczelki. No i później jeszcze już na koniec ja podjadę na myjkę i umyję tutaj cały ten silnik od góry, bo zawsze to jest inny efekt, a klient będzie bardziej zadowolony, będzie widział ten efekt pracy, tak? No to dobra, to co? Wrócimy do was, jak już kolektory będą na miejscu. No słuchajcie, kolektor jest już na miejscu, jesteśmy właśnie w czasie dokręcania. Powiem wam, że przy wsadzaniu trzeba strasznie uważać tutaj na ten łącznik tych kolektorów, tak? Co wam pokazywałem na tą... Dobra, gdzieś tam jest, na tą tuleję taką srebrną z dwoma o-ringami. Powiem wam, Robiego, masz te narzędzia, to naprawdę rewelacja. Co prawda u mnie już chyba bateria padła, musiał wymienić, ale po dobrych 3 latach kręcenia to już miało prawo. A tak naprawdę dalej by chyba kręciło, tylko mrozy zabiły, bo nie zabierałem do domu tych baterii.
No i mieliście przykład, jak to wyglądało wcześniej, jak wygląda teraz, tak? Zaraz będziemy montowali podstawę turbo. Tam już uszczelka leży. No i lecimy dalej. Dobra, słuchajcie. Turbinę mamy już wsadzoną. Tu troszeczkę od góry już ogarnięte. Z tyłu rury przykręcone. Zaraz przykręcimy rurkę od EGR-u, tutaj tą małą. No i zaczniemy walczyć z katalizatorem. Zobaczcie, tam jest tak mało miejsca, a trzeba tą obejmę ścisnąć i jeszcze śrubkę załapać. Teraz to jeszcze to inaczej wygląda, jak wsadzimy ten baniak. O, to tutaj na obejmę musi złapać nam ten katalizator. Więc jak to już zrobimy, to będzie naprawdę dobrze. Tu nie patrzcie, tam widzicie jeszcze resztki jakieś tam oleju i tak po robocie pojadę nim na myjnie i go trochę przepukam, żeby, tak jak mówiłem, z góry to wszystko jeszcze, żeby to ładniej wyglądało. No i dobra, i co? Także na tym etapie jesteśmy. Dzisiaj jeszcze na pewno go nie skończymy, ale tak to jest, jak się popołudniami tylko robi. Także jutro jeszcze będziemy kończyć, ale jutro to już zostanie drobnica. I tak byśmy dzisiaj nie mogli tutaj do końca skręcić. Zobaczcie, jakie to wszystko jest urypane, to trzeba wszystko umyć. Bo tam widzicie? Uszczerbione kółko. I pan się zastanawiał, dlaczego mu pasek szarpie. Także te kółko jutro przyjdzie, wymienimy te kółko. Skręcamy tu wszystko od przodu i jutro już na pewno go odpalamy. Dobra, bierzemy się za wsadzanie kata. Dobra, kochani, na dzisiaj już jest dosyć. Na takim etapie skończyliśmy. Mamy już wsadzony tą rurkę od EGR-u i jak widzicie, tam jest załapana już ta obejma. Nie jest to proste. Aha, jakby ktoś kiedyś sobie chciał grzebać. Raz, dwa i trzecia śruba jest na dole. Trzecią śrubę wystarczy tylko poluzować, bo jest nacięcie na kacie, więc wysuniecie do góry bez wykręcania jej całkowicie. Także tyle mogę podpowiedzieć. No, także furę zostawiamy już dzisiaj. No i jutro, tak jak mówiłem, poskładamy resztę, wymienimy te kółko i wymienimy olej, płyn chłodniczy i odpalamy. Także znowu do jutra.